W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Nowenna do Ducha Świętego z małą Arabką Świętą Marią od Jezusa Ukrzyżowanego. Dzień ósmy. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. Z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa. Zachowaj mnie. Amen. Z Ewangelii Świętego Jana. On, Pocieszyciel, gdy przyjdzie, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. O grzechu, bo nie wierzą we mnie. O sprawiedliwości zaś, bo idę do Ojca i już mnie nie ujrzycie. Wreszcie o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Od wszelkiego złudzenia zachowaj mnie. Duch Święty przekonuje nas o grzechu, ale ukazując grzech, wskazuje na krzyż Jezusa, źródło przebaczenia. Tylko dzięki łasce Ducha Świętego możemy dotrzeć do prawdy. Bez niej będziemy ciągle się oszukiwać, banalizując grzech, szukając taniego optymizmu i samousprawiedliwienia. Albo będziemy wpadać w rozpacz, tracąc nadzieję. Bez Ducha Świętego będziemy czcić bożków na nasz obraz i podobieństwo. Miriam mówiła: Pan nie robi wam wyrzutów o to, że zgrzeszyliście, ale o to, że nie upokorzyliście się. Oraz Bóg czyni swe mieszkanie w sercu prostym i pokornym. Dlatego często przyzywaj Ducha Świętego. Proś Go o pokorę. Proś o życie w prawdzie. Niech Jego łaska oczyszcza Twe serce, motywuje i, i pragnienia oraz uwalnia Cię od wszelkiego fałszu i, i iluzji. Proś Ducha Świętego, aby był Twoją mocą i światłem w czasie pokus i ataków złego ducha.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duchu Święty, od wszelkiego złudzenia zachowaj mnie. Spis Świętej Marii od Jezusa Ukrzyżowanego. Kiedy jesteście kuszone, gdziekolwiek byście nie były, uklęknijcie przed Panem. Powiedzcie: Panie, wyrzekam się szatana, jego dzieł. Chcę tylko Twojego ducha. Gdy nie wiecie, co jest dobre, co jest złe. Powiedzcie w głębi serca, klękając: Panie, wyrzekam się szatana, jego dzieł, jego uczuć, chcę tylko Ciebie i Twojego ducha. Zobaczycie, że zawsze będziecie zwyciężać. Szatan jest zazdrosny. Próbuje wszelkimi sposobami odebrać wiarę, popchnąć duszę do upadku. Niczego się nie bójcie. Nawet wtedy, kiedy nie czuje się wiary, trzeba żyć pokorą i ufnością. Kiedy nie czujemy wiary, a posuwamy się naprzód, mimo naszych jęków i łez, znosimy dobrze zasłużone męczeństwo, które przyniesie nam łaski, obyśmy tylko zawsze były zwrócone w stronę Jezusa. O Stworzycielu, Duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebiańską łaskę zesłać racz sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwan i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość, ognia żar. Ty darzysz łaską siedmiokroć, bo moc z prawicy Ojca masz. Przez Boga obiecany nam mową wzbogacasz język nasz.
Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy Twej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz, niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był, i Ciebie jedno tchnienie dwóch niech wyznajemy z wszystkich sił. Niech Bogu Ojcu chwała brzmi, Synowi, który zmartwychwstał, i temu, co pociesza nas, niech hołd wieczystych płynie chwał. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.